Firma Syngenta śmiało mogła powierzyć firmie Wronkowski Nasiona swój znak jakości. Znak ten oznacza, że nasiona są chronione w odpowiedni sposób oraz są bezpieczne zarówno dla środowiska, jak i dla użytkownika. O tym, co ten znak oznacza, jak go uzyskać, opowiemy w dalszej części filmu. Znajdujemy się w firmie Wronkowski Nasiona. Firma ta w tym roku przeprowadziła modernizację linii do zaprawiania nasion.
Po pierwsze, wydajność linii zaprawiania, którą mieliśmy dotychczas, była niewystarczająca do naszej produkcji. Ponadto rynek kwalifikatu jest bardzo wymagający. Jedyne, czym możemy się wyróżnić, to jakość i na tę jakość stawiamy. Trzecim argumentem jest asortyment nasion, który proponujemy. Niektóre z nich wymagają specjalnego traktowania. W związku z tym padł pomysł, żeby wprowadzić zaprawiarkę porcjową wraz z osprzętem do nasion delikatnych.
W celu utrzymania dobrej współpracy z firmami nasiennymi rokrocznie przeprowadzamy szereg szkoleń mających na celu podniesienie ich wiedzy i umiejętności. Parametry się zgadzają, możemy przystąpić do zaprawiania nasion.
Od wielu lat współpracujemy z firmą Syngenta. Cieszy nas, że dzięki tej współpracy możemy stale utrzymywać najwyższą jakość produkowanych przez nas nasion.
Dzięki tej inwestycji jakość ta została jeszcze bardziej poprawiona. Po przeprowadzeniu testów, zarówno tutaj na miejscu, jak i u nas w laboratorium, Syngenta nadała firmie Wronkowski Nasiona znak jakości Syngenta. I sprawdzamy próbkę. 97%. Jest to wartość idealna. Nasiona zaprawiane w firmie Wronkowskiej są w 100% chronione, są bezpieczne dla rolnika oraz dla środowiska, a potwierdza to ten znak jakości.